Kochani, dzień naszych rekolekcji, naszego odnawiania życia, zbierania go na nowo, budowania na nowo. I czasem jednak bywa tak, że aby życie zbudować na nowo, to najpierw trzeba je trochę rozwalić. Bo co jeśli, używając obrazu domu, w tym moim budowaniu życia, życiu bez Boga, obok Boga, no dach sobie dałem w miejscu, gdzie jest piwnica, piwnicę wybudowałem tam, gdzie jest dach, drzwi gdzieś postawiłem, nie dość, że poziomo, to jeszcze na pierwszym piętrze, no i ani tu wejść, ani mieszkać, ani nic. No, architekt, konstruktor by przyjechał, powiedział: panowie, coście zrobili, trzeba to wszystko rozebrać i zbudować na nowo. Trzeba to wszystko rozebrać, zbudować na nowo, bo wszystko jest na opak. I tak też może być, jeśli niektóre sfery życia były przesiąknięte grzechem, były zbudowane na strukturze grzechu. Wtedy może się okazać, że gdy Pan Bóg w naszym życiu będzie chciał zamieszkać, gdy do tego życia Go zaprosimy, będzie musiał niczym traktor wjechać w pewne rzeczy i zburzyć. By dopiero potem cegla po cegle zbudować dom według Jego wskazań, według Jego instrukcji, według Jego pomysłu, który nam zostawił w Bożym Słowie. I gdy już większość z nas jest po spowiedzi, jak to widzę, gdy już z Bogiem pojednaliśmy się, idziemy dalej. Raz w tym miejscu przywoływałem <laughs> pewien kawał, może go powtórzę, bo akurat pasuje. Trochę porównując naszą relację z Panem Bogiem. To tak jak żona skarżyła się komuś, potem do męża, że no nie mówi, że ją kocha. No, że już dawno nie słyszała od męża, że ją kocha. No to idzie do tego męża: mężu, mężu, czemu mi nie mówisz, że mnie kochasz? No już starszy mąż mówi: no przecież ci raz powiedziałem, jak się coś zmieni, to cię poinformuję. I trochę tak jest w naszej relacji z Panem Bogiem. Pan Bóg raz na zawsze powiedział, że nas kocha. Krzyż jest tego świadectwem. Pan Bóg raz na zawsze powiedział, że nas kocha. Słowo Boże jest tego świadectwem. Może mieliście też kiedyś doświadczenie w życiu, kiedy Pan powiedział, że was kocha i żeście to usłyszeli do głębi wnętrza, do głębi serca.
I ta miłość Boża się nie zmieni. Jego słowo się nie zmieni. Ale człowiek to takie stworzenie, że lubi zapominać. Że gdy minie rok, 2, 5, 10, gdzieś to wydarzenie blaknie, wspomnienie blaknie, pamięć ucieka. Człowiek zapominając odchodzi. Zapominając odchodzi w inną stronę i zaczyna budować nie tak, jak chce Pan Bóg. Bywa, że brakuje w tym naszym pójściu za Chrystusem, wybraniu życia z Nim takiej konsekwencji i stałości, takiego bycia jednoznacznym zawsze, od początku do końca. I może być to pułapka. Zobaczcie na dzisiejszą Ewangelię, kiedy Jezus już po wejściu uroczystym w Niedzielę Palmową, co wspominamy na osiołku z okrzykami Hosanna Królowi Dawidowemu, wchodzi do świątyni, wypędza wszystkich przekupniów i później na drugi dzień wraca. I mamy tę historię z dzisiejszej Ewangelii. Jezus przyszedł do świątyni, nauczał i wtedy arcykapłani, starsi ludu przystąpili do Niego i mówią: jakim prawem? Jakim prawem? Kto ci dał tę władzę? Odpowiedzią Jezusa byłoby zapewne, jakby odpowiedział im: jestem Bogiem. Od Boga mam tę władzę, jestem Synem Bożym, jestem Mesjaszem. Ale zobaczcie, że Jezus im nie odpowiada. Zadaje im pytanie. Jeśli mi odpowiecie na nie, ja wam powiem. Skąd jest chrzest Janowy? Z nieba czy od ludzi? Innej możliwości nie ma. Innej możliwości nie ma. No bo skąd? Może być albo z nieba, albo od ludzi. I słyszymy dalej, jak się arcykapłani i starsi ludu zastanawiają, co Jezusowi odpowiedzieć. Co Jezusowi odpowiedzieć? Jak wybrnąć z tej sytuacji, by pozostać całym, nienaruszonym, by pozostać w miejscu, w którym są, w myśleniu, w którym są, w działaniu, w którym są, w stylu życia, w którym są, w którym sobie obrali, do którego się przyzwyczaili. Jak to zrobić?
I zastanawiają się, co powiedzieć. Z nieba? No to czemuście mu nie uwierzyli, skoro z nieba, skoro jest od Boga? Skoro od Boga, to idź za tym, całym sobą. Ale jednocześnie boją się ludzi, bo gdy powiedzą od ludzi, to wszyscy uważają Jana za proroka. Większość, jeśli nie cały lud, który przychodził do Jana po chrzest, i tłumy, i celnicy, i żołnierze, ludzie każdej maści, każdego pokroju, każdego stanu, uważali Jana za proroka. Ba, słyszeliśmy wczoraj, że nawet snuli domysły, czy nie jest Mesjaszem. I arcykapłani boją się tłumu. Powiedzą od ludzi, czyli Jan nie jest prorokiem, nie był prorokiem. Sam se wymyślił, piorun go strzelił i se wymyślił, że będzie chrzcił. Od ludzi. Nie chcieli ruszać tego, co zbudowali w swoim życiu. Powiedzieli, nie wiemy. Tak wybrnęli, że pozostali w swoim miejscu. Nie dali się Bogu spotkać. Nie dali się Bogu spotkać. Zabrakło im takiego logicznego myślenia i konsekwencji. I dlatego Jezus im nie powiedział, że jest Bogiem. Uczyni to dopiero na sądzie przed Ananaszem. Czy Ty jesteś Mesjaszem, Synem Błogosławionego? Tak, ja nim jestem. Ale teraz? Nie. I może być tak też w Twoim życiu, kiedy owszem, raz po raz do Boga wrócisz, ale gdzieś na swojej drodze do Boga staniesz w miejscu. Gdzieś staniesz w miejscu, bo okaże się, że przyzwyczaiłeś się do sytuacji, w której jesteś i gdy Pan Bóg Ci pokaże w którymś miejscu, w którejś sferze Twojego życia, to trzeba zburzyć i zbudować na nowo. Powiesz, Panie Boże, nie. Tego nie ruszaj. To jest moje. Nie chcę tego burzyć, jestem do tego przyzwyczajony. Nie burz tego. I okaże się, że staniesz w miejscu. A drogi do Pana Boga i głębi życia z Bogiem będzie jeszcze ho, ho, ho i trochę. To staniesz w miejscu. Tak jak ci arcykapłani i starsi ludu, którzy bojąc się konsekwencji odpowiedzi, bojąc się straty swojej pozycji, naruszenia ich statusu, powiedzieli: nie wiemy. Nie wiemy.
Bo zobaczcie, podobne pytanie możemy i sobie samym zadać. Skąd pochodzi Kościół? Z nieba czy od ludzi? Skąd pochodzi Pismo Święte? Z nieba czy od ludzi? Skąd pochodzą sakramenty? Z nieba czy od ludzi? Skąd pochodzą przykazania? Z nieba czy od ludzi? Skąd pochodzi przykazanie miłości? Z nieba czy od ludzi? I każde z tych pytań, jeśli nie odpowiemy, będzie trochę nas zmuszało do tego, by iść za tym całym sercem, bo jeśli z nieba, jeśli Pan Bóg to wszystko dał, który jest miłością, który nas zbawił, który rzeczywiście jest i który na nas czeka w niebie i to niebo nam chce dać i poza Bogiem tego nieba nie ma, poza Bogiem szczęścia nie ma. Aby tę miłość osiągnąć, będzie trzeba w to wszystko na 100% uwierzyć, to wszystko na 100% przyjąć. Kościół, sakramenty, Pismo Święte, przykazania, życie według Boga. A jeśli na któreś z tych pytań byś odpowiedział od ludzi, to mi się nasuwa tylko jedno pytanie wtedy, które bym zadał. To co tutaj robisz? Skoro jest to od ludzi, skoro jest to wymysłem ludzkim, to co tutaj robisz? Po co tu przyszedłeś, skoro jest to tylko od ludzi bajką i bójdą na kółkach? A jeśli od Boga, z nieba, idź za tym całym sercem. Kochani, dzisiejsze Słowo Boże i liturgia nam pokazuje dwie osoby, które za tym całym sercem poszły, za rozpoznaną prawdą. Pierwsza to prorok Balaam z pierwszego czytania. Mamy tylko ustęp jego proroctwa, które zapowiada przyjście Zbawiciela. Widzę go, lecz jeszcze nie teraz, dostrzegam go, ale nie z bliska, wschodzi gwiazda z Jakuba. Zapowiedź przyjścia Mesjasza, tak to odczytuje Kościół, tak to odczytywali ojcowie Kościoła, zapowiedź przyjścia Mesjasza. Ale historia z Balaamem jest trochę dłuższa. Otóż gdy Izrael wracał z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej, napotkał jeden naród. Królem tego narodu był Balak. I ten Balak, widząc Izraela ciągającego, przeraził się, bo był liczny, ale chciał go pokonać. I pomyślał sobie, pójdę do proroka, aby ten prorok mi ten lud Izraela przeklnął i wtedy ich zwyciężę. I poszedł ów król Balak do tego proroka Balaama, proroka Bożego.
I nakłaniał go: dam ci nawet połowę królestwa, obsypię cię kosztownościami, bylebyś mi przeklnął Izraela. Balaam się bronił. Nie mogę zrobić nic, czego mi Pan Bóg nie powie. Wzbraniał się iść. Król Balak trzy razy go prosił. Balaam spytał się Boga, co ma zrobić. Idź, ale powiedz dokładnie to, co ci powiem. No to poszli razem, poszli z tymi wysłannikami na pole bitwy, na górę, z której widać było Izraela. Pyta się jeszcze król Balaama: przeklnij, powiem wszystko to, co mi Pan Bóg objawi. I mówi: złóż tu ofiarę z siedmiu kozłów, siedmiu baranów, a ja wtedy będę mówił to, co mi Pan Bóg powie, widząc Izraela. To jest pierwszy raz, kiedy Balaam zaczyna Izraela błogosławić słowem usłyszanym od Pana. Król przypada do Balaama: coś ty zrobił, miałeś ich przekląć, a nie błogosławić. Dobra, chodź w inne miejsce, tam jest lepszy widok. Dobra, złóż tam ofiarę królu z tych 7 baranów, kolejnych 7 kozłów, wtedy ja będę prorokował. I znów Balaam błogosławi Izraela. Król znów przypada: coś ty zrobił, kazałem ci przeklinać, a nie błogosławić. Pójdźmy jeszcze w inne miejsce, w którym jeszcze jest lepszy widok. Sytuacja się powtarza. Król się zdenerwował, bo nie dość, że ich nie przeklął, to jeszcze 3 razy im pobłogosławił. Balaam wrócił, mówi mu: przecież ci mówiłem, że powiem tylko to, co mi Pan Bóg przekaże. Balaam, który był nieugięty wobec króla, wobec jego wojska, wobec darów, które mu ofiarował, pozostał wiernym Bożemu Słowu, które słyszał. I na koniec, tak powiedzieć, gratisowo dał mu jeszcze czwarte proroctwo, które słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że przyjdzie Mesjasz, że Jakub jest piękny, że Jakub jest błogosławiony. Balaam. Druga osoba to święta Łucja, którą wspominamy w liturgii, która nie bała się poświęcić i bogatego małżeństwa, i nawet życia, byleby wiarę ocalić, byleby wiarę ocalić.
I na koniec jeszcze jedna osoba, bo z tymi pytaniami i koniecznością czasem poświęcania jakiejś sfery życia, która była zbudowana na grzechu, by pójść dalej, pójść dalej w drodze do Boga. Może przeszkodą jest to, że nie zawsze rozumiemy, dlaczego, Panie, mam to poświęcić. Dlaczego, Panie, to nie jest po Twojej myśli. Dlaczego, Panie, to tak musi być? Dlaczego to tak wymyśliłeś? Dlaczego to jest złe? Bo może nie dostrzegasz czegoś, że coś jest złe w Twoim życiu, nie w porządku. Może po prostu tego nie widzisz i dlatego nie da się iść dalej. Może nie rozumiesz. Ale wtedy chciałbym przed Tobą postawić osobę Maryi. Gdy czytamy Ewangelię Dzieciństwa z Ewangelii według świętego Łukasza, opisującą te koleje życia i poczęcia zarówno Jana Chrzciciela, Jezusa, później ich narodzenia i potem też ofiarowania w świątyni, wędrówki do świątyni zgubienia się Jezusa dwunastoletniego tam. To jeśli spojrzymy na Maryję, tę bodaj 14-letnią dziewczynę, tam pojawia się jeden taki już szczególne słowo odnośnie do Maryi. Gdy Archanioł Gabriel wchodzi do Maryi, mówi jej: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Maryja zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Dalej, kiedy są w świątyni, gdy Jezus ma 12 lat, Maryja pyta się Jezusa: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinien być tym, co należy do mego Ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Józef i Maryja nie zrozumieli tego, co im Jezus powiedział. I co dalej ewangelista pisze? Matka Jezusa chowała wiernie wszystkie te sprawy w swoim sercu.
Widzimy, jak Maryja w spotkaniu i z aniołem, i z Jezusem, i też ze spotkaniem z Symeonem, z proroctwem, że jej duszę miecz przeniknie. Ewangelista mówi, Maryja zachowywała wiernie wszystkie te sprawy w swoim sercu. Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Zmieszała się na te słowa, rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. I papież Benedykt XVI w adhortacji o Słowie Bożym mówi, że Maryja układała mozaikę. Maryja układała mozaikę. Taki odcień znaczeniowy ma to słowo rozważać. Rozważać, które ewangelista używa. Układać mozaikę, układać puzzle. Z tych wszystkich kawałków, które jak przy nich stajemy, to nie wiadomo co do czego i po co, jak to zrobić, jak to ułożyć. Układała mozaikę z tych wszystkich słów, zdarzeń, których nie od razu rozumiała, których nie wiedziała, o co chodzi. Dlaczego Pan Bóg to robi, dlaczego Pan Bóg to mówi, dlaczego tak, a nie inaczej. Nie od razu wszystko rozumiała, ale zachowywała wiernie wszystkie te sprawy w swoim sercu i te sprawy starała się z Panem Bogiem poukładać jak mozaikę. Z tej sterty kamyczków, które miała, układała mozaikę. I kochani, dopiero na końcu okazuje się, jak ta mozaika jest piękna. Dopiero na końcu życia zobaczymy, jak to Pan Bóg wszystko prowadził. Jak to Pan Bóg z tych poszczególnych sytuacji, zdarzeń, wskazań chce ułożyć Twoje piękne życie. I choć może dzisiaj nie rozumiesz, dlaczego Pan Bóg ma takie wymagania, a nie inne, dlaczego jest tak, a nie inaczej, dlaczego przydarza się to, a nie inne, to bądź jak Maryja, która z początku nie rozumie, ale chowa w sercu i rozważa i próbuje układać raz za razem z tych wszystkich zdarzeń mozaikę swojego życia. Kochani, będzie nam o wiele łatwiej tę mozaikę układać, jeśli będziemy sięgać po Bożą instrukcję, którą mamy w Piśmie Świętym, w Bożym Słowie, które jest z nieba, które jest od Boga.
I może rzeczywiście na początku, gdy będziesz czytać, nie będziesz za bardzo wiele rozumiał. Że może nie wszystko będzie dla ciebie odkryte, zrozumiałe, jasne i oczywiste. Ale nie zniechęcaj się i czytaj. Może połóż na stoliku obok łóżka 5 minut przed snem. Przeczytaj kawałek Ewangelii Nowego Testamentu. Będzie wsiąkać, jak woda w glebę, będzie wsiąkać. Ale daj sobie czas, tak jak Maryja dawała sobie czas, zachowywała wszystko w sercu i rozważała. By przykład Maryi był dla nas tego zachętą. Maryi, która jest święta, niepokalana, która za nami modli się do Boga. Prośmy ją, byśmy potrafili ją w rozważaniu Bożego Słowa i w przyjmowaniu Go naśladować. Amen.